Mocy Liptona. Ja dzisiaj mam cheaterską moc wody.
Ej, a wiesz czemu wtedy jak wolnąłem tak, tak zrobiłem?
Skakanki. Ja mam dzisiaj cheaterską moc, znaczy nie mam Liptona, mam cheaterską moc wody i mam cheaterską moc zmęczenia.
A to ja mam cheaterską moc Tona.
No to ci powiem zarąbisty skład.
A sam widziałeś, co ja wtedy zrobiłem, tak?
No daleto to.
Jak mnie ktoś walnął, byłem tutaj i tak.
No i dzień dobry, ludzie. Będziemy grali w MC w Kill MC.
Jak cię tam ten pingui walnął, Peter Pingui cię walnął.
Tak, tak. A i ten pingwin, to jeszcze jest ten.
A ja, ej.
On prześladuje, wiesz czemu? Bo on wygrał i mnie walnął.
Wiem, bo on mnie w pierwszych dwóch rundach walił na ryja bez przerwy.
Tak, nie, on jest prześladujący przez to, że on jako koniec akurat on wygrał, a nie na przykład ty albo ja.
Minecraft mi się nie chce. MC mi się nie włącza.
Ja! Kręcimy jabada, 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 kręcimy siabada, barabada, bada, hej, kręcimy
O. Ej, dobra, powiedzieć ci coś, co jest dobre, Giga?
A, no i zapomniałam
siabada, siabada, siabada,
Skakuj dwa razy na kolce, dwa
powiedzieć,
kręcimy.
razy na...
bo gramy z Patrykiem.
Dwa razy na kolce wskakuj, to cię będzie tak odbijało.
Nie, czekajcie. Czy pytacie...
Ej, jak będą następne, ej, jak będą
Ej, no troszeczkę
Widzisz, co ja robię?
następne
Wiesz, widzisz,
ciszej.
Patryk.
będziesz jakie triki z Ameryki?
Ej, dobra, a Patryk.
A może bardziej ASMR?
Numer uno!
Odbij się dwa razy na kolce. To wtedy będziesz tak się odbijał jak ja.
Ej, a może troszeczkę ciszej?
Ja?
Spróbuj, spróbuj, jak będą te kolce.
Jak ja?
Ej, może trochę bardziej ASMR?
Będziesz się odbijać jak ja, ja.
Spróbuj na te kolce. Tu, spróbuj tu.
Zresztą, dominujemy Kill MC.
O, ale poleciałem.
Kitem.
Nie.
Kitem dominujemy MC.
Ja.
Ej, troszeczkę ciszej ASMR, bo wygracie w Stumble Guys.
Ja.
Ej, ty to robisz specjalnie?
Ja. Ja.
To chyba znaczy tak.
Jeszcze jak?
Aha, no to zarobiliście.
To jest.
Zresztą, jak to będziemy robić? Ja się będę wbijać po prostu na ludzi. Biednych ludzi będą ten, kto
Ja.
Ja.
i ty TPA. No to ja będę się tepać i dedać.
Pierwszy, pierwszy.
Ja.
Zresztą bloki muszę mieć gdzieś tu.
Ja. Ej, Diwi, kliknij znaczy Alt F4.
Co? A co to zrobi?
Dostaniesz dwa staki diaksów.
No serio?
No, kliknij.
No, nie wiedziałem.
Wcale ci nie wywali Minecrafta, wcale.
Aha, no to za chwilę kliknę.
Ła!
Ale,
Łatwo z tobą!
ej, a rozumiesz to, że przeniknąłem przez kolce?
Zresztą, co on chce? Co?
Ja mam dzisiaj klątwę kolca. Wiesz czemu?
Czemu? O kurna.
Bo jak grałem sobie Endlessa dzisiaj z moim kolegą, to jak byliśmy jedną falę od jego rekordu, to przeniknąłem przez kolce i przez to przegraliśmy i się ode mnie rozłączył.
Zresztą typy, a z kim?
Długa historia jeszcze była, bo wtedy...
Ale tak nie można. Ej, to jest... Ej, ale tak nie można, bo to nie jest wcale koleżeńskie.
Nie, że się rozłączył, tylko ten. Powiedział, że go mama woła i go nie było od 2 minuty. Przepraszam, 2 sekundy.
No na 100% go mama woła. Już to widzę. Tak już mi mówił nieraz ten. Nieraz mi już tak mówiłeś.
Ja tak ci nie mówiłem, Potryk.
Ja! Co?
Ja nie jestem taki chamski i nie mówię, że coś zrobię, a potem tego nie robię.
Ale ja nie mówiłem, że Diwi.
No nie, mówię, że ja taki dobry byłem.
Ale ja tak...
No to debilu, czemu mówisz, że ja ci tak nie robiłem?
Ale ja mówię, że byłem taki dobry.
Aż wkurzoną, aż minkę ze sracza wpuściłem, nie?
Powiedz, że to jest zarąbista emotka jak na zwykłą. Patryk, powiedz, że to jest zarąbista emotka jak na zwykłą.
A kto?
To jest typowa emotka, kiedy srał.
Krzyży. Ej, czekajcie, bo ja się do kogoś tepam.
Mamy to w dupie. Ja! Ja!
Szympans!
Ja! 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 Uuu!
<laughs>
<laughs>
Ja bada, ja bada.
Ja! Ja! Ja!
Ej, no kurde!
Takie, ej, ale to było takie...
Czemu się nikt do mnie
<laughs>
Patrz!
nie do nikogo...
Umiesz tak? Nie umiesz? A? Ja! Got him! Ja! Ja!
Get out!
Ja!
Zresztą kordów nie mamy, to ja trapuję.
Ciachu, ciachu, mam chłopa.
Ja sam, bez Potryka.
Dobra, ja robię save'a.
Ja! Ej, no nie gin! No.
Ej, a pamiętasz ten? Ale to było najśmieszniejsze, że ja?
A właśnie, ja mam ochotę pograć w ten, w Lego Fort...
Ej, takie nie odzywajcie się. To było takie nie, ej, nie odzywajcie się.
Mam ochotę pograć w Lego Fortnite, bo zbudowałem sobie nowy zarąbisty dom.
<laughs> Widziałeś to?
Nie, jestem ślepy i nie widziałem. Ba!
Zresztą bierzemy tu.
Jabada, jabada, lecą, jabada, jabada.
O, ale Sigma! Blokuję! No nie! Jest!
Zresztą.
Nie, nie! No nie!
Ej, Potryk.
Kusiłem się!
Potryk, bo ja streamuję, ja streamuję. No nie no! <coughs> Wszystko dobrze?
Adaś,
Czy wszystko dobrze się pytam?
bratek,
<gasps>
panie bratku.
No!
Powiedziałeś na niego pan Bratek.
Gramy we Fortnite Lego.
Ej, wiesz, że to jest zakazane mówić na niego pan Bartek. Pan Bratek.
Mam to w...
Trzeba na mnie mówić pan bratek. Inaczej nie. Inaczej się rozłączam.
Prawie że... Ej, no mam ochotę beknąć.
Sprawisz...
Mam ochotę beknąć, ale mam wrażenie, że żygnę.
Kto? Oj.
Ja też tak miałem 20 razy.
Typy, a. Zresztą, ja robię jak inaczej.
Mam wrażenie, jakbym się... O, mam wrażenie, jakbym się... Jakby bek mi się zatkał w gardle.
O!
Patrz, ja robię save.
Ktoś się tepa.
Jakby bek mi się zatkał w gardle. Gardło.
Dobra, ja robię save'a.
Gardło. Teraz nie wejdziesz.
Kuba. Tepam Kuba.
Ej, czaisz, jakbym miał emotkę piąchy i jakbym cię tak potraktował tą emotką piąchy?
No jaki debil.
Ej, pokazać ci save'a?
No, pokaż. Jak spierdolił.
Nie no, debilu.
<laughs> No i co, nie przejdziesz?
<laughs> Zobacz, pokazać ci save'a?
<laughs> Jak się zesrał!
Ej, pomóż mi, Patryk!
Pa!
Bij tylko na chwilę!
Nie! Co to jest? Ale panie bratku, gramy we Fortnite Lego. I koniec, kropka. Ja!
Nie chciało mi się.
Sami ja! Ja! Sami da! Ja!
Jakby co, to ja gram w Robloxa raczej.
No nie.
No ja nie gram w Fortnite tego.
Ło. Ej, to może panie, kochany ten, pogramy w to. W MCK. No nie no, jaki ja debil jestem. Jestem zielony idiota. Zamosowałem się sam. Jestem włos od śmierci. Ej, co ten debil robi?
I am wolf.
No nie wiem, to ja będę grał w jakieś... Dobra, co ja będę mógł grać?
Dobra, napieprzamy w skakankę.
Dobra, ja gram w Blox Fruits. Ja gram w Uderz Przyjaciela.
Ok. Nie, bo to byłaby tu RTP.
Nie, bo to jest ta gra.
Ej, to Patryk.
Patryk!
Daję ci ten ofertę do nieodrzucenia.
No jaką?
Gramy w MCK? Ale byśmy potrapowali, bo tak dobrze tobie szło ostatnio. I na serio mówię. No czemu? Dobrze ci szło. A jak w końcu go zabiłeś wcześniej? Jak ja musiałam kończyć o 23?
Tego Steve'ka?
No.
No zabiłem.
Tak? A gramy jeszcze? Blisko.
Co?
A pogramy?
No nie, no ja chcę Fortnite Lego, no.
Ja odpalam w ogóle Fortnite'a, nie? Ten Fortnite. Tymczasem ja. Odpalę się Fortnite.
Ej, a może gramy w T?
A ten mój internet. Haha, Fortnite się nigdy nie odpali.
A może pogramy w Battle Royale?
Tak! Tak! Tak!
Tak.
A! Tak! To zero builda, bo Patryk chyba nie umie budować, tak?
No nie no, Fortnite Lego.
No on nie pogra.
Ja nie. W ogóle Fortnite Lego to ten. To nie jest prawdziwy Fortnite.
No trochę się znudziło to.
To jest prawdziwy. Mi się znudziło trochę Lego Fortnite ogólnie.
No to ci przed chwilą to mówiłem.
Wybierz świat. Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Ja, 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 ja.
To kto gra Battle Royale?
No ja nie wiem, ja chyba gram. Ale najgorzej, że ja nie mogę się zdecydować na tytuł live'a, gdzie będę cały czas grać, a nie co sekundę zmieniam.
No nie.
A w MCK nie chcę grać.
No ej no. Adaś.
Myślałem, że będziemy grali normalnego zero budowania albo Battle Royale.
Pan bratek, bo zaraz zdradzę twoje imię prawdziwe.
Ja znam. O ile mnie okłamał.
Dobrze.
Ale on, ten widzowie już na pewno widzieli jego imię.
A nie, czekaj, daj ten.
Oni już znają. Bo przypadkowo jak do mnie dzwonił, to mi się na pół ekranu wyświetlił ten, nazwa jego.
A no to możemy do pana bratka mówić już normalnie po
Ale do mnie nie, do mnie nie.
Ale do niego tak.
Dobra, w sumie czy imię jest takie ważne, to ja nie wiem.
Panie bratku, tak szczerze, to po imieniu ci oni mogą gówno zrobić, jak nie znają twojego nazwiska.
To prawda.
Ja nie znam.
Ty nie znasz?
No, ja nie znam.
No. No to, panie bratku, możemy mówić?
Tak.
Dada.
Adaś! A do mnie?
Ale to straszne. A dla ciebie to ja nie wiem, jak tam chcesz, ty malutko.
Ja mam